No, dzisiaj na kanale taki film, przegląd mostów. Takie zadanie jest, że właśnie tutaj trzeba przyglądnąć most, czy tam zardzewiały nie jest, czy te wszystkie kable i tak dalej, czy one są w porządku. No i czy te graffiti takie, czy też jest ok tu wszystko, nie? No bo, no bo to jest dosyć istotne. No dobrze płacą, to można zrobić to. Dobra. Co my tu mamy? Ciekawe, czy ten akumulator jest naładowany, bo tak do końca to nie wiem. Ale ogólnie rzeka to jest Regalica. No, fajny ten ponton jakiś taki się trzyma kupy jeszcze. No Zodiak to, to w ogóle wszystko mówi za siebie, to nie są jakieś z Julii tam, ale ten z Julii też jest taki nie najgorszy. Dobra, co my tu mamy? Tam w oddali jest Puszcza Bukowa. Ładnie to widać. Tam sobie można na wycieczki jeździć. Ale gdzie tu mamy maszt? No właśnie nie widzę. Nie, no to dobry ten most jest chyba w porządku, bo widzę, że się tak w miarę trzyma i trochę farba wypłowiała, to żeby zgłosić, ale, ale dobra, no to nie wiem, czy w tym roku pomalują, czy w następnym, to tam trzeba będzie zlecenie wypisać właśnie. Tak. Co tu jest? Tu są, aha, tu sobie te cumują barki. No to tak jak jad-, jadąc tu po prawej nowym mostem albo starą trasą. Co jest grane? Jakaś policja czy coś? Albo starą trasą, no to tam przez, wiadomo, tym mostem o tamtym. Gdzie on jest? O, tam jest ten drugi most, stary. Tam po remoncie to tam można powiedzieć, że nowy, albo właściwie wymieniony chyba, bo kiedyś go całkiem zdjęli i założyli. No dobra. Tam w ogóle jest, w oddali widać Chyba widać, no. Ja pokażę palcem, tylko nie wiem, czy mi się uda. O, o, gdzieś tu jest taki pylon mostu, który most, to był most kolejowy, który prowadził ze Szczecina do Stargardu. No, oczywiście za Niemca, czyli Szczecin wtedy się nazywał Stettin. No to było gdzieś wiadomo, że przed czterdziestym piątym rokiem. Nie wiem, czy został wysadzony, czy tam można trochę poczytać w internecie oczywiście. No teraz to już wiecie, no poczytać, to książki to już książek tak za bardzo ludzie nie używają, no ale jeszcze używają. O, tu jest taka zatoczka ładna, ale będą jaja, jak mi prądu nie starczy, ale chyba starczy. O, zobaczcie, zobaczcie na tą, no, obiekt strategiczny, tak, most. Obiekt można nazwać obiekt chyba tak. Wiadomo, że jak będzie wojna czy coś takiego, no to taki most to pierwszy pójdzie. Pierwszy, a może drugi do, no, do zaminowania, nie? Do wysadzenia w powietrze. Tam w Szczecinie, tam gdzie jest trasa zamkowa, to piętro niżej był kiedyś most Kłodny. No i chcieli go tam coś reanimować, ale właśnie nie wiem, co tam będzie się działo. To są zdjęcia, nie? Jak wyleciał w powietrze, ile, no Kłodny, no bo on jest, był, skłód był zbudowany, więc drewniany chyba, tak można powiedzieć. Zobaczymy. Muszę sobie tam popatrzeć jeszcze, bo nie pamiętam. O, tu jest taka fajna zatoczka. Nie no, płynę, płynę. No tak to nie widać, że się płynie, ale jak się tak popatrzy, o na przykład tu i się zmienia tak między jakiś punkt sobie trzeba przyjąć. O, widzicie. O, to można powiedzieć, że taka plaża prywatna. No ale tu chyba nikt nie używa tego, no bo to łódką się nie wpłynie, bo to jest za płytko. O kurde, no i zaraz będę musiał czyścić śrubę. O, już coś tam, o, już się coś pierdoli oczywiście. Dobra, wyłączamy. Znaczy, w ogóle ja wyłączam. O, patrzcie, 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 co się dzieje. Czekajcie, kurczę. O, o, o właśnie, to jest to. Silnik najnowszej generacji, Mikroma. Prawie nowy. Tak prawie nowy, że ma... Ile on może mieć? Tak z czterdzieści lat dopiero, ale to gdzieś kupiłem takiej dziewczyny gdzieś z O L X-a. I te. Tak, dobra. Ciach. O kurczę.
Dobra, żyjemy. A nie, coś znowu się wkręciło. No ale to na tym pontonie to bajka. A. Dobra. Sezon pontonowy. Uważam za otwarty. Jest. Nie, tutaj to jeszcze nie pływałem. Zobaczcie. W ogóle to tu trzeba będzie wsadzić jakiś silnik taki lepszy trochę, mocniejszy i w ślizgu popływać. O. No ale daje. Gdzie tu jest? A zobaczymy, bo tu barki pływają takie duże. A, bo ja pod prąd płynę, tak, bo to tam jest do morza w lewo, a tu jest do Gryfina, czyli w górę rzeki. O, zobaczcie sobie na te wszystkie. No, tu nawet stabilizację można by było wyłączyć, to by było te bujanie widać, a tak to będzie taki obraz płaski. Nie no, fajny ten ponton, nie wiem, to raz, dwa, trzy, te cztery osoby by weszły spokojnie. To nawet taki jest. Właściwie jest taka zasada, że jak się płynie pod prąd, to lepiej bokiem płynąć. A jak z prądem, to właśnie środkiem, z tym nurtem. To on nas niesie, a tak to nie hamuje. Jeszcze tutaj brakuje mi pauzy w tym telefonie, bo to można było sobie spauzować, coś tam porobić i kręcić dalej zwykłym. No, ten jest niezwykły. Ale niesamowite jest w ogóle, co dzisiaj wsadzają do telefonu. Kamery, bajery, stabilizacja, no przecież to się w głowie nie mieści, nie? Co to się... I porównać taką Nokię pięćdziesiąt jeden dziesięć, kiedyś człowiek używał, tam nic nie... No dalej mam taką, leży sobie. Fajna jest to, nie powiem, nie? Wciskacie power, a czy tam on, policzycie, nie wiem, do pięciu, już jest sieć, można dzwonić, a taki smartfon, zanim to odpali.
Dobra. Trzeba zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje. Nie no, czysty. Dobra, płyniemy, płyniemy. Może tutaj bym coś pokombinował z przybliżaniem, tylko jak to się robi. Blokada? Nie. Zamknij niski poziom baterii. Nie, no jak? Zamknij, dobra. O, właśnie. Coś tu jest razy trzy. No to dobra, przetestujemy te razy trzy. Dobra, bo tu wypływam na środek. Okej, patrzcie, patrzcie. O, tu są takie te dzieci. O, wędkarze są gdzieś tam. O, blokada A F mi się włączyła niepotrzebnie. Dobra, ten przyczółek, czy jak on tam się nazywa, mostu. Dobrze by było tam dopłynąć. Chyba tam damy radę tam dopłynąć. Właściwie ja to zatrzymam i sobie później połączę. I będzie ok. Dobra, dalszy ciąg wycieczki wodnej rzeką Regalicą. Puszcza Bukowa. Tam można dostrzec, o, dokładnie już mówię, o, mniej więcej ten czarny, o, ta tyczka pokazuje gdzie. O, tam jest gdzieś maszt w Kołowie. Radiowo-telewizyjny, no, dwieście siedemdziesiąt metrów, coś tam. No, ale te, tam jest później płaski teren, no to góry przeszkadzają, nie? Dobra, ten pylon pokażę wam. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj ludzie mieszkają sobie. O. A, to jakiś pirat tam jest, a tam wygląda, jakby ktoś stał. No i tam jest taki kanał. One kiedyś się chyba łączyły, tam co patrzyłem gdzieś na mapę, ale, ale już no, trzeba było zobaczyć właśnie. A w sumie to można wkleić tam. Także no gdzie to będzie lepiej, proszę Państwa, o. Komuś.
Tak w ogóle to jest cofka, bo jest północny wiatr, czyli niby z prądem, ale tutaj wiatr pcha z powrotem tą wodę, o, nawet te fale płyną w moją stronę. Zobaczcie sobie. Blisko to jeszcze nie byłem tego pylonu. Tu ta czapla się zawinęła. O. Starasujemy go. <laughs> Jak się nie starasujemy, <laughs> tylko staranujemy. O. Kurczę. Moment, ja to się wyłączę. Dobra. Kurde, ale jaja, patrzcie. To jest dopiero kawałek historii, ten, ten beton. O. Patrzcie na to. Ciężko się trochę manewruje, bo to taki zwykły silnik. Ale zobaczcie. Kurczę, on jest taki... O kurde, ale duży. O, co tam jest z tyłu? Jakiś stech, czy co to jest? Kamień. O, widzicie. No to wysokie to nawet jest, wam powiem. Dobra, jak stąd wypłynąć teraz, to trzeba by było chyba tak. O, właśnie. O. I tutaj, o, do przodu. Kurde, jak to zapierdziela ten pontonik. To, a! O, dotknięty. Także o, zobaczcie, to jest kawał historii, to jeszcze pamięta wojnę, ale... Dobra, cała wstecz, ciach. Dobra. I cała naprzód.
Neptunus, fajna nazwa. Algarve Berlin D. Czyli Deutschland. Też ładna nazwa. Kilka takich barek rozwiązałyby problem mieszkaniowy. My tutaj mamy bardzo dobre możliwości, zobaczcie. Tych brzegów jest pełno, takich barek nastawiać. W Berlinie jest to normalne. Mieszkalnych, piętrowych nawet. Ludzie mogliby mieszkać, nie? No ale przecież gdzie? No to przecież w Polsce nikt tak nie robi. No to jak? My tak nie będziemy robić. No. Patrzcie, widać te nity całe w ogóle, ale to bydle to jest taka barka. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Kurde, ile to ma lat? To już, ja nie wiem, to jest trzydziesty rok, czy co to może być? To można to wpisać, tą nazwę, Algarve. Patrzcie, tam jest nawet radar u góry. O, kurwa. Ja pierdolę.
Płynę. Dobra. Dobra, bo ja tu miałem most sprawdzać, a nie sobie pływać pontonem, proszę Państwa. No, wydaje się okej tutaj. O, tu graffiti to w sumie lepsza farba jest niż na moście. To jakaś Dixie. To gość, o, patrzcie, co tu się dzieje. O, ktoś ma jakąś chatę na wodzie. Jeszcze nie zwodował. Co jest grane? Kurde. No driftem lecę teraz. O, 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 jeszcze w most przywalę. Nie, nie, to nie może tak być. O, patrzcie, jaką ktoś ma chatkę mieszkalną. No, to jest dobre. No, w sumie taką chatkę to nie trzeba wodować, ale właśnie o to mi chodzi. O takie chatki. No to nie jest takie tanie, nie? U góry patrzcie, co się dzieje, ale tu już ktoś przywalił, to będę musiał zgłosić to. Widzicie? Tutaj, o, w ten narożnik. Dobra. Słońce znowu wyszło. O, fajnie. Dobra, motorówka płynie. No, trzeba będzie chyba... No, sobie popłynę z nurtem i tam przy tym śmietnisku zawrócę. Ale będziemy mieli nagrany, czy ja będę miał nagrane motorówkę, jak idzie ślizgiem w kierunku Gryfina. Gdzie ona jest? Kurde, to źle przykręcone, dlatego to się buja. A nie, tam ona do Pogoni wpływa. Ja pierdzielę. No dobra, na razie wystarczy. Dobra, pościgamy się teraz tramwajem. Kurde, trochę szybszy jest ode mnie. No dobra.
O, o, o. Nie no, ten też szybszy. No dobra, na razie to trzeba jakiś silnik chyba zainwestować, jakiś mocniejszy silnik, bo to ten ponton to wchodzi w ślizg w sumie. Dobra, jeszcze tutaj taka, żeby pokazać, most cłowy jest naprzeciwko, a z tyłu jest most nowocłowy. Jak było więcej czasu, to by się człowiek tam popłynął, ale to nawet nie wiedziałem, że dzisiaj będę płynął. Tu jest takie odzyskiwanie surowców wtórnych Pre-Zero, to co chwilę, co roku zmieniają tą nazwę. Tu jest taki festiwal graffiti. Kto chce, może sobie przyjść, tylko w sumie wszystkie filary już są, już są wykorzystane, ale widzę, tam na czarno pomalował ktoś coś, nie wiem, czy już mu się znudziło. A co to jest? Jedyny taki abonament rodzinny, dwadzieścia dziewięć złotych miesięcznie z rabatami. Mhm. Na tej reklamie tam, o właśnie tej. No ale to dobra, na razie to jest mało istotne. O, tam jest fajnie taka brzoza. To jak to zrobić? O, o, o. Właśnie, właśnie, właśnie. O, widzicie? O, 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 ta brzoza. To brzoza, brzoza. Fajnie się tak położyła. No dobra, znowu oddalenie następuje. Okej. Tu w zeszłym roku trochę ryb pływało padniętych. A co to za znak, że, a, że tu nie można wpływać tędy, dobra. O, ktoś jest z psem na spacerze chyba. Dobra, zaraz zajdzie to słońce i będzie spokojnie. O, tu są takie graffiti. O, tu ciekawe, jak tam u góry jest. Można tam wejść? Chyba można jakoś bokiem, o. Trzeba było sobie tam chatę zrobić. No, ale nie wypada przecież, nie? Dobra. O, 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 te graffiti tutaj. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobra. No, i to tak koniec wycieczki. O, tam można było sobie tą chatkę zrobić, taką nietypową. No to tam nie jedna kawalerka by się zmieściła, tak jak myślę. Czekajcie, no raz, dwa, ze cztery kawalerki dwudziestopięciometrowe w jednym takim kawałku. No dobra. Także tyle z wycieczki wodnej dzisiaj. Pozdrawiam.